Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A K czterdzieści siedem Frontside Misty. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego października. Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, witam was w odcineczku czterdzieści złotych do kosy. Pobawimy się w dzisiejszym odcinku troszeczkę właśnie na C S G O Skinsie. Spróbujemy zdobyć jakieś fajne skiny. Ja też sobie przyblokowałem P dwieście pięćdziesiąt. No i zobaczymy, jak to będzie nam szło. Zaczniemy, słuchajcie, sobie od trybu błazna. Klikamy sobie, czyli szansa na wszystkie skiny jest dokładnie taka sama, więc miejmy nadzieję, że dzięki takiej samej szansie będzie jednak jakiś fajny skinek, kurczę, nie kosm-. Dobra, dawaj kosmiczną pustkę. W tym momencie, dobra, czekajcie, to nie, nie jest aż taki zły skin, ale czy będzie wystarczający? Jest wystarczający, okej. I teraz kosmiczna pustka, moi drodzy. Kosmiczna pustka wypada. Niestety nie wypada, kurczę, wypada skin dosyć słaby niestety. Mm. I mamy dwadzieścia sześć złotych, więc sytuacja się pokomplikowała. Dobra, wjeżdżamy, kurczę, tutaj ktoś ma bitwę czteroosobową w zboostowanej wersji. Jak brzydko mi tutaj pokazuje, kurczę, co my mu tutaj pokażemy dla gościa? To samo, kurczę, odwdzięczmy się tym samym. I tutaj go zniszczmy w tym momencie. Dobra, niszczymy go. Za chwilę niszczymy go, wychodzimy. O nie, o nie, o nie, o nie, cztery dziewięćdziesiąt jeden, no i teraz low case, kurczę, ostatnia szansa. No i niestety jest to, moi drodzy, porażka, ale nie jakaś duża, no nie, nie jakaś duża, naprawdę niewiele brakło, żeby jeszcze to zwyciężyć. No nie wiem, ja to bym, słuchajcie, zolinował w tej sytuacji tak naprawdę. Wszedł sobie w najlepszą skrzyneczkę, jaką mogę, czyli dostałem cztery case, jeden na jeden, co ma być, słuchajcie, to będzie. Niech się, słuchajcie, dzieje, bo kurczę, no nie poszło na początku, ewidentnie nie poszło, teraz może coś troszeczkę lepiej, nie no lepiej, lepiej, ale niestety nie jest to też bitwa, która nam jakoś mega mocno pomaga, więc wkraczają skrzynie legendarne, czyli muzyczne skrzynie, no wiadomo o co chodzi, tylko kurczę, nie jesteśmy na więcej, więc dobra, na cztery osoby. Na cztery osoby niech każdy po jednej płytce sobie trafi. No i zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Każdy po jednej tutaj płytce rzuci. Miejmy nadzieję, że dla mnie jakaś fajna ze StatTrakiem się pojawi. Kurczę, nie wiem, kurczę, nie znam się. Tak jest, tak jest, dobra, jest zwycięstwo. Mamy dwadzieścia złotych. To, co chciałem, dostałem. W ogóle, co ciekawe. Skrzyneczka darmowa, kurczę, otwórzmy darmową skrzynię w ogóle. Czemu nie otwieramy darmowych skrzyneczek? Trzeba otwierać darmowe skrzyneczki, bo są darmowe, a zawsze coś dodatkowo tutaj może nam wpaść. Więc otwieramy całkowicie darmową skrzyneczkę na C S G O Skinsie. I z niej dodatkowo, słuchajcie, zdobywamy trzynaście groszy, więc zawsze coś tam nam dodatkowo wpadło. Z tych dwudziestu złotych, co my tu możemy pokombinować? Jaka jest najlepsza opcja? Zaznaczmy w ogóle wystarczający balans. Po co mamy patrzeć na skrzyneczki, na które nas nie stać?
To tutaj jest takie ciekawe. Skrzyneczki, dobra, tam są jeszcze darmowe. Nie wiem, może te z naklejeczkami, jak myślicie? Anime case'y na przykład, jakaś bitewka. Myślę, że ze czterystu sztuki na cztery osoby, czyli po dwie tej, dwie
Żeby wygrać PaySafeCard, napisz, jaka była twoja ulubiona zabawa w dzieciństwie i liczbę od czterech do ośmiu.
tej, dać cztery osoby, no jeśli zwyciężyć też może być fajnie, jeśli nie zwyciężymy, no to mamy nadal te jedenaście złotych, z których da się powalczyć, da się powalczyć, nie ma co się oszukiwać, z każdej kwoty da się powalczyć, już naprawdę nie musi być, nie stać na żadną skrzyneczkę, żeby nie udało się powalczyć. Dobra, jeden gracz jeszcze wbił tutaj na ten, zanim udało mi się dodać bota kolejnego, złoty sześćdziesiąt trzy, okej, no ta naklejka za dwa dziewięćdziesiąt osiem aktualnie jest najlepsza. U mnie osiemdziesiąt groszy, kurczę, na razie bez szału, bez szału te moje naklejki. On pewnie teraz jeszcze zdobył, no właśnie, było widać. Ta skrzyneczka Salty, e, znaczy ta naklejka Salty będzie troszeczkę kosztować, ta moja z króliczkiem pewnie nie. No i niestety jest to porażka, moi drodzy, niestety jest to porażka, którą tu odnosimy. Mamy jedenaście złotych. Kwota mała, ale jeśli by tutaj pokombinować, poboostować skrzyneczki, na przykład zboostujemy sobie low case'a, dajmy dwie sztuki, dajmy indirected, dwie sztuki, no i medium case się nie zmieści raczej, no właśnie, ale za to się zmieści anime case. Dobra, jest to bitwa w wersji maksymalnej, jaką możemy stworzyć. Trzech graczy, czterech nie będziemy robić, bo chcę też, żeby te szanse na zwycięstwo były spore. No i poczekajmy może chwileczkę, dosłownie tam chwileczkę zaczekamy, jeśli nikt się tam nie znajdzie, no to sobie po prostu wypełnimy bitwę, zaczniemy, bo to też nie jest jakaś mega kwotowa bitwa, że musimy na tutaj czekać na przeciwników. Za chwilę się rozpoczyna pięć skrzyneczek, pięć skrzyneczek przeznaczenia, więc pierwszy skin, jaki wpada, chyba jest dosyć w porządku, tak jest. Jest to w ogóle najlepszy skin ze wszystkich i kosztuje czterdzieści cztery, znaczy warty jest po prostu i w ogóle trafiamy drugi taki sam. Więc jest okej, jest okej. Tutaj też chyba również jest okej, no nie? Dobra, czyli tutaj jedynie my coś trafiamy, przeciwnicy kompletnie się nie starają. Nie chcą nam pomóc, nie chcą nam w ogóle pomóc, żebyśmy zdobyli dzisiaj tą kostkę. No może jakąś naklejkę chociaż dorzucą chłopaki, no postaralibyście się. Nie jest dobra, przynajmniej te trzy pięćdziesiąt trzy naklejka mu wpadła. No i otrzymujemy skiny warte dwadzieścia złotych dwadzieścia cztery grosze, więc wracamy do tej kwoty dwudziestu złotych. Kręcimy się dosyć mocno przy tej kwocie. I trzeba coś zacząć działać. Trzeba coś zacząć działać, żeby szło to po prostu do przodu. Nie wiem, otworzę może sobie tego Forgotten Case'a jednego, kliknę sobie. No tak solo, no nie? Tak solo sobie klikając, otwierając, może coś ciekawszego. Niestety mamy te P dziewięćdziesiąt za pięćdziesiąt groszy. No i znowu troszeczkę się cofam. Trzeba zrobić znowu mocną bitwę na trzy osoby. Tylko potrzebujemy Konkretnej skrzyni, kurczę, konkretnej skrzyni, która będzie dosyć pewna. Ember Case, Neon Case, nie wiem, ten, kurczę, tą skrzyneczkę bardzo często pomijam. Jaka jest w ogóle, no ta kosa jest dosyć droga, więc niestety nie odpowiada mi zbytnio ta skrzynia. Rust Case'ik jeszcze chyba był dosyć okej, tak mi się po prostu wydaje. No i na więcej nas zbytnio nie stać, no medium case, no nie? Jest A W P Asimov, jest nas, no jest szansa po prostu, że wypadnie na dużo większa na, na Noira, który też jest bardzo w porządku. Więc nie wiem, może medium case, może medium case na trzy osoby, niech tak będzie, kurczę, nie mam innego pomysłu, więc skorzystajmy z tego, który wpadł jako pierwszy do głowy. Pięć skrzyneczek ponownie, co ciekawe. Bardzo szybko przeciwnik, więc może i kolejny będzie, więc zaczekam. O dobra, zebrali się przeciwnicy i tutaj rozpoczyna się teraz bitewka. No pięć skrzyneczek, pięć skrzyneczek, które mogą odmienić jeszcze los tego odcinka i pomóc nam zdobyć koskę. Czy ten U S P pomoże nam zdobyć koskę? No tak nie do końca, tak nie do końca niestety. trzy siedemdziesiąt cztery kontra dwa sześćdziesiąt pięć. Okej, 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 Rapid A. No i to jest Famas, który naprawdę bardzo pomaga. dziesięć kontra siedem trzydzieści pięć. No jest nawet okej, moi drodzy. Czy tutaj coś... Dobra, nie odmienia się. Jeszcze super, że on na koniec trafił. Bardzo, bardzo mi to pomogło. trzydzieści dziewięć złotych, trzydzieści dziewięć złotych. Widzowie, wracamy. Wielki powrocik, miejmy nadzieję, że to nie będzie powrót, który za chwilę okaże się wielką porażką. No i teraz na przykład jeśli myśmy wzięli boosta na medium, no tego nie damy rady. Mm, ale na przykład zboostować medium case'a. Mm, albo, albo, albo low case'a. Mm, wrzucić na tryb błazna, to jest osiem dziewiętnaście i zrobić z tego all-inową bitwę. No to może być też ciekawa opcja tak naprawdę. Więc zróbmy, zróbmy taki planik. Może akurat, kurczę, szkoda, że brakuje tej złotóweczki. Mm, kurde, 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 dobra, niech będzie tak i, i, i boost może na indirected case'a i tak, i do tego dodamy jeszcze medium, niestety medium się nie spina, więc będzie anime case. No i to jest ta bitwa, to jest ta bitwa, która nam się ułożyła. Ułożyła się nam taka bitewka, więc z niej skorzystamy, tym razem sześć skrzyneczek, nie pięć, no ale bardzo blisko i tak do tej piątki. No i to jest taka, myślę, że ostatnia bitwa tego typu, żeby olinować i tak dalej. Jeśli byśmy to wygrali, no to może zmienimy na cztery osoby lub e, pójdziemy jeden na jeden, ale też olinem, no nie? Czyli maksymalnie ile mamy, ale zredukujemy e, liczbę graczy w bitwie. No i mamy chyba dosyć spoko, spoko skin. Ba- Ej, czekajcie, czekajcie, czekajcie. No spoko skin, bardzo spoko. Mm, Uspik też jest bardzo okej.
Jeszcze koska może być. Kurczę, myślę, że wielu zwątpiło. Myślę, że wielu zwątpiło w dzisiejszym odcinku. Jak mieliśmy jeszcze po te dwanaście złotych, trzynaście czy tam dziesięć, a jedna, o nie, kosmiczna pustka, czterdzieści trzy, no ale jest szansa, jeszcze, jeszcze jest szansa, bo naprawdę nie jest jakoś mega daleko, o ile teraz wypadnie nam dosyć ciekawy skin czterdzieści dwa kontra czterdzieści cztery, jest to do zrobienia, jest to do zrobienia, robimy to, robimy to, robimy to, robimy to, nie! Nie! Skiny warte sto dwadzieścia cztery złote perfidnie, słuchajcie, były przede mną, ale niestety nie udało się tego, nie udało się tego zwyciężyć, a było tak blisko, no blisko, aj, naprawdę żałuję tego, żałuję tego bardzo mocno. Ja to jeszcze zużyję bananki na evencik. I może, słuchajcie, nie wiem, czy zrobimy jeszcze jakąś jedną dodatkową bitwę, bo kurczę, nie powiodłem się, mega żałuję. Pamiętajcie w ogóle o najlepszym kodzie, kliknijcie plusik, wpiszcie Wowka na pocieszenie, kod doda wam dziesięć procent do doładowania, dwa złote dziesięć groszy na start. No i jest to naprawdę super opcja, z której warto korzystać, macie wiele metod płatności, pamiętajcie, trzeba mieć osiemnaście lat, żeby wpłacać. Ode mnie to tyle, kurczę, nie ma co przedłużać tutaj zbędnie, nie udało się, to się nie udało, będziemy kolejnym razem próbować, ale było tak, tak, tak bliziutko, tak bliziutko, żeby dzisiaj naprawdę walczyć o tę skrzynię z kosą, albo samą koskę, no nie? Bo te sto dwadzieścia cztery złote, bitwa trzyosobowa, no cztero bardziej, no nie? I tutaj już skrzynia z kosek najbardziej siada. Dobra, nie będę przedłużać, dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.